Ołtarz duchowy. W dzisiejszym zabieganym świecie ważne jest, aby mieć miejsce, które pozwala nam połączyć się z naszym wnętrzem, odnaleźć spokój i równowagę. Osobisty ołtarz duchowy to idealne narzędzie, które pomoże Ci w tej podróży. W dzisiejszym artykule pomogę Ci stworzyć jego podstawową wersję. Wybór miejsca. Znajdź cichy kącik w swoim domu, gdzie czujesz się dobrze i bezpiecznie. Może to być niewielki stolik, półka czy parapet. Ważne, aby to miejsce było dedykowane wyłącznie Twoim praktykom duchowym. Zbierz przedmioty, które Cię inspirują. Na ołtarzu powinny znaleźć się przedmioty, które mają dla Ciebie znaczenie duchowe. Mogą to być świece, symbolizują światło, nadzieję i oczyszczenie. Kryształy, kamienie, które przyciągają pozytywną energię i wibracje. Kadzidła lub palo santo pomagają oczyścić przestrzeń i wprowadzić Cię w stan medytacji. Kwiaty reprezentują piękno, naturę i życie. Książka lub karta z inspirującą myślą, coś, co pomoże Ci skoncentrować się na Twojej duchowej drodze. Figurki lub symbole religijne, jeśli jesteś związany z konkretną tradycją, wprowadź elementy, które ją reprezentują. Aranżacja ołtarza. Ułóż przedmioty na ołtarzu w sposób, który jest dla Ciebie estetyczny i harmonijny. Możesz kierować się intuicją lub skorzystać z zasad Feng Shui. Ważne, aby całość była dla Ciebie inspirująca. Codzienne praktyki. Twój ołtarz nie jest tylko ozdobą, to miejsce, w którym codziennie możesz się zatrzymać, medytować, afirmować swoje cele lub po prostu być. Zapal świecę, zrelaksuj się i poświęć chwilę na wewnętrzne wyciszenie. Korzyści duchowe. Regularne korzystanie z ołtarza pomoże Ci zwiększyć wewnętrzną harmonię, skoncentrować się na swoich celach duchowych, pogłębić medytację, odnaleźć spokój w trudnych momentach. Stworzenie osobistego ołtarza duchowego to piękny sposób na ugruntowanie swojej praktyki duchowej i wprowadzenie większego spokoju do codziennego życia. Spróbuj i zobacz, jaką moc wniesie do Twojego domu. Wróżbita Łukasz Wencka.